Cześć wszystkim! Witamy Was w kolejnym filmie po chyba trochę długiej przerwie jak na nas.
Miesięcznej.
No, miesiąc, trzy tygodnie, kilka tygodni nas nie było.
Niecałe. Sporo.
Byłyśmy bardzo zapracowane, mnóstwo pracowałyśmy yy, i w ogóle jeszcze miałam...
Nie miałyśmy po prostu czasu.
Nie miałyśmy czasu na nic kompletnie, no ale może jakoś to się zmieni w najbliższym czasie.
Mamy nadzieję.
Mam nadzieję.
Dlatego dzisiaj przygotowałyśmy dla Was coś bardzo takiego luźnego, relaksującego, yy, czyli Justynka, powiedz, co to będzie.
To jest, słuchajcie, Friendship te Tag, Friendship Test. Widzieliście, ja widziałam ten film dzisiaj na kanale Zoela, takiej um, vlogie, Brytyjki, vlogerki e, i stwierdziłyśmy, że to jest taki nawet śmieszny, śmieszny na luzie, żeby tak wrócić, wiecie, z czymś takim luźnym, tym bardziej, że pogoda jest tragiczna, więc tak, żeby sobie obejrzeć e, po prostu dla wyluzowania.
Brytyjki? Takie na luzie.
I na czym to polega? Mamy tutaj notesy i każda z nas przygotowała sobie dzisiaj dziesięć pytań em, i będziemy siebie wzajemnie pytać i zobaczymy, czy znamy odpowiedzi w ogóle, czy się znamy i czy... bo cię skreślę. <laughs>
Ja cię nie skreśliła.
No, zaczynam pierwsza, tak?
No.
<laughs> Jezus. Okej, dobra. <clears throat> E, opisz w kilku zdaniach mój typ faceta.
Brunet wysoki, umięśniony, koniecznie z czapką, z, da- z daszkiem, ale takim, takim lansiarskim, jak na przykład mój chłopak ma. Ym, taki bardziej, taki przypakowany, nie taki jakiś szczypiorek.
Paker z siłowni.
Znaczy nie pudzian, ale taki dobrze zbudowany musi być.
Dobrze zbudowany.
A to z wyglądu już tam coś jeszcze z charakteru.
Tak. Nie, po prostu, no musisz opisać.
Z wyglądu. Dobrze powiedziałam?
E, tak, zgadza się.
Uśmiechnięty, z ładnymi ząbkami, taki radosny. Ym... I tyle.
No to dawaj, cechy charakteru jakieś ze dwie chociaż, żeby nie było.
Cechy charakteru. Taki władczy, żeby mógł Justyną kierować. <laughs> I co? Taki, taki ogarnięty jednym słowem. Taki, żeby miał pracę, żeby był zaradny, żeby mógł gotować, żeby bawił się z dziećmi.
Ogarnięte.
No czyli ym, Marcin.
No to no.
Pytanie numer jeden.
Ja się stresuję.
Y, mój ulubiony polski aktor.
Eee, kurde.
Taki najprzystojniejszy ze wszystkich. Ja mam tylko dwóch takich aktorów.
Polski?
Mhm.
Na pewno pan Karolak ze względu na diastemet. Na... No jak?
Nie.
Nie śmiałaś się zawsze.
No i to to. No to może taki mój brat, ale to bez jakiejś takiej, wiesz.
Naj, najprzystojniejszy polski aktor?
Mhm.
Boże święty. Ale mnie wkopałaś.
Podpowiem ci, że grał w Magdzie M. Gra w Lekarzach chyba.
Małaszyński?
Nie.
Nie.
Kto gra jeszcze w Magdzie M? Prawnika.
Ja nie oglądam Magdy M.
Ale kiedyś było, nie pamiętam.
Nie mam telewizora. Nie wiem. Minus. Nie wiem.
No to, no to Szymon Bobrowski.
Kto to jest?
No grał takiego jednego, um, Boże, prawnika, w Lekarzach gram chyba z ginekologiem w Lekarzach. Taki przystojny brunet. Na pewno, na pewno będziesz wiedziała kto.
Sprawdzę. <laughs> Nie mam pojęcia.
Dobra, nieważne. Następne.
Teraz ja. Czy kiedykolwiek w dzieciństwie miałam coś złamanego? Jeśli tak, to kiedy i w jakiej sytuacji?
Miałam to samo mieć pytanie dla ciebie, <laughs> ale ty nie miałaś chyba nic złamanego.
No nie.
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 Ja miałam rękę złamaną, poszłam do komunii z ręką w gipsie dotąd.
<laughs> Ty miałaś. Ja nie miałam nigdy nic złamanego. Miałam skręcone tylko nogę, ale tak ten.
No.
Dobra, lecisz. Jakieś łatwiejsze.
Okej, moja ulubiona przekąska.
O, przekąska? Przekąska, czyli...
To nie mówimy o słodyczach, ani o jakimś tam mięsie z grilla.
Ale, no to...
Tylko o takich przekąskach. Ostatnio na śniadaniu miałaś u siebie.
Ale takie, takie, takie do chrupania, tak? Czy o co chodzi?
Nie, no ja nie chrupię, a co ja chrupię?
Przekąska. Znaczy powiem tak, Kasia ogólnie jest na diecie, więc ciężko teraz mi po prostu wydobyć jej stałe nawyki, bo wiecie dobrze już z best friend tagu, że ona lubi mięsne rzeczy strasznie. A jeśli chodzi o przekąskę, czyli taką...
No taką, tak coś jest tak sobie przekąsić. Nie mówię o chipsach, ani o słodyczach, bo ja nie jem tego, ale tak.
Czy ty tak, lubisz ogólnie te serki?
Mhm.
Sery w ogóle pleśniowe, sery te śmierdzące, ty to lubisz, ja nienawidzę.
No.
Camemberty, mozzarella lubisz bardzo też?
A z czym to jem?
Z pomidorami i z sosem balsamicznym?
To, to mozzarella, ale te sery pleśniowe?
Nie wiem.
Z czym się je sery pleśniowe?
Nie wiem, ja nie wiem.
Popija winem, oliwkami.
A oliwki! Tak, lubi Kasia też oliwki.
No to pół ma plusa.
E, to jest za proste, to skreślam w ogóle. <laughs> E, dobra. E, B, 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 B. O! To jest dobre pytanie. Czy grałam kiedyś na instrumencie? Jeśli tak, to na jakim i w jakiej to w ogóle sytuacji było?
Chyba we flecie w gimnazjum albo w podstawówce jak każdy.
O, przepraszam bardzo! Masz minusa. Grałam na pianinie i na fortepianie.
Ale nie skończyłam jeszcze! Co z tobą wiedziała?
Jak to nie?
To było, no przecież każdy gra na flecie kiedyś, ale spaliłaś pytanie.
Pewnie nie wiedziałaś.
No pewnie nie, mogłam strzelić.
Nie wiedziała.
Dobra, nieważne, teraz ja.
Dobra.
Kiedy się pierwszy raz całowałam i z kim?
O, historia dobrze znana. Tutaj, słuchajcie, w klatce. <laughs> Nie wiem, jak się kolega nazywał.
No właśnie.
Ile mogłaś mieć? trzynaście lat?
Nie, to było w zerówce.
czternaście? To taka byłaś mała, już się tu szlajałaś?
No a co? No. Z Kamilem.
Z Kamilem, tak, to wiedziałam, z Kamilem w klatce, był buziak, tak.
Nie wiem, czy nie ogląda. W klatce byliśmy, chyba chodziliśmy do tej samej zerówki, tak się zakochał w sumie kolega chodziliśmy od urodzenia, bo on tu mieszkał naprzeciwko mnie i się z nim chyba pierwszy. A to był taki, wiesz, taki kiss taki.
Taki...
I tak tyle.
Ale ja myślałam, że byłaś starsza, bo ty mi o tym opowiadałaś.
Nie, potem to był z Przemkiem. <laughs> Pozdrawiam Przemka. Dobra. Jest.
Teraz moje pytanie. Dobra. Eee, idziemy gdzieś na imprezę. Jaka jest pierwsza rzecz, którą zamówię do jedzenia? To jest banał.
Pizza. <laughs> I Stena lubi pizzę po prostu. Ona mogłaby to jeść cały czas i o, w sumie mogłaby z jakiegoś Włocha wziąć, to by ci pizzę robił.
O, to jest myśl.
I makarony.
Pomyśl.
Pomyśl o tym. Tutaj na koniec jego jest taka dobra ten <laughs> pizzeria Włocha. Okej, kolejny.
To proste mam.
Mój znak zodiaku.
E, Kasia ma urodziny jedenastego stycznia, czyli jesteś koziorożcem.
Czwarte. Okej.
E, teraz moje pytanie. Jak mam na drugie imię?
Właśnie myślałam o tym, bo mam to samo pytanie. <laughs> Agnieszka?
Nie!
A jak?
Katarzyna!
A na trzecie nie masz Agnieszka?
Nie.
A kto ma Agnieszka?
Nie wiem, Agnieszka?
A, a z bierzmowania masz jakie?
Nasza Agnieszka. Kasia jestem. Myślałam, że będziesz wiedziała.
A, nie, właśnie nie.
A ty masz na drugie jak?
No właśnie, jak ja, bo też mam to pytanie. Na drugie i na trzecie moje imiona.
O cholera. Pamiętam, że na bierzmowanie ty sobie wzięłaś jakieś takie dziwne, czy nie? Nie? To nie ty?
Nie, <laughs> nie.
O, stopa.
Ciśnij.
Na drugie masz Kasia, poczekaj, Katarzyna.
Na pierwsze mam.
Skrót od mojego maila.
Cicho, Katarzyna... Paulina!
Na trzecie.
Katarzyna, Paulina... Vanessa, Sebastian.
Julia. No dobra, no to zgadłaś moje pytanie.
Julia. No, mamy minus na minus, no sorry, nie, nie wiem jak mam na drugie imię, no.
No dobra, to było moje drugie, kolejne pytanie teraz ty.
Okej. Wymień trzy rzeczy, bez których nie wyjdę z domu.
E, sztuczne rzęsy. <laughs> Nie żartuję. Telefon.
Tak. To takie, to jest w sumie głupie pytanie, bo każdy bez tego nie wyjdzie.
Telefon, błyszczyk, torebka. Nie. Klucze. Nie no już.
Beznadziejne pytanie. A bez jakiego elementu makijażu nie wyjdę z domu?
Bez oczu. <laughs> Bez oczu.
Bez oczu jak nie założę, to nie wyjdę.
Mówiłam, że sztuczne rzęsy. Okej. Mój ulubiony trend w tym sezonie.
O, trend Kasi ulubiony w tym sezonie na początku były paski, ale ona stwierdziła, że to jest tak, to będzie taki wielki boom na paski, więc troszeczkę wychillowała z paskami. E, wiem, że teraz bardzo lubi chińską porcelanę, ten niebieski wzór taki modny jest teraz, tak?
No.
To to.
A taki w sumie najbardziej ze wszystkich, ze wszystkich.
E, a najbardziej ze wszystkich, jaki Kasia lubi trend, to... Że jakie są trendy w ogóle teraz?
I ona chce prowadzić vloga o modzie.
No nie, no mówiłaś, że chińska porcelana jest teraz na czacie.
No to tak ostatnio, no to jest, ale tak najbardziej ze wszystkich. Ile mam najwięcej rzeczy?
Czarno-biały trend.
Nie. A i co mam najwięcej na blogu zawsze robię?
Spódnice. <laughs>
Total look.
A!
Jeansowy, biały.
Biały! Biały, na biało Kasia bardzo lubi. Zapomniałam o bie- bieli.
No dobra, widzisz, masz minusa.
O Jezu.
Okej, to teraz ty.
Dobra.
Widzicie, jak mnie zna?
Mm, mm, dobra.
Żałosne.
Yy, załamanego to już było, to już było. Otwierasz moją lodówkę, co na pewno w niej znajdziesz.
Masło. I jajka. I nic więcej. Justyna ma biedę w chacie. U niej wszystko jest z jajkiem. Ona je jajka cały tydzień, na miękko, na twardo, pastellę jajeczną i wszystko inne z jajkiem.
Teraz ja pytanie mam. Okej. Okay. Ile chciałabym mieć dzieci i jakbym je nazwała?
Jezu, czemu pomogłaś po mnie pytanie?
No bo widzisz, tak się lubimy, że wszystko mamy takie samo.
Ty chyba ostatnio mówiłaś coś o Zosi.
Tak.
Dziewczynka, to pewnie jakąś trójeczkę byś chciała, tak.
Tak.
Zosia wiem, że na pewno. Pewnie pomapujesz po mnie i Maję Jagodę na pewno też <laughs> dzieci nazwie.
Nie! Ja chciałam mieć Stanisława po moim dziadku, ale mi ty ściągnęłaś ode mnie.
Nie. Bo też mam Stanisława dziadka. I tylko tyle?
No. No, ale ile, ile bym chciała mieć dzieci?
Trójkę.
No tak, ale jak płciowo.
Płciowo? <laughs> Może być dwie dziewczynki, jeden chłopiec.
Odwrotnie, dwóch chłopców, jedna dziewczynka, już niech ci będzie.
A po co ci chłopiec?
No, żeby mnie bronili na stare lata.
Tak, na pewno, uważaj, bo... A ja?
E, ty chciałabyś Maję jak... To w ogóle jest tak już po prostu wykartowane.
Nie, w ogóle to nie.
Jak nie? Byś chciała mieć bliźniaczki.
Już mi się znudziło. No tak, bo...
Kasia chciałaby mieć bliźniaki albo bliźniaczki. Ma szansę dużą w przyszłości. Póki co, na dzień dzisiejszy. Yy, Maja Jagoda. Bardzo ci się podoba ostatnio Helenka. I yy, tak mówiłaś też to o Stasiu, o Franku.
Mhm. Stanisław... Yy...
Jan, po Marcina dziadek Jan.
Jan.
Okej, Stanisław Jan by był. Teraz byłaby Helena po e, pani Chorodyńskiej. Kiedyś była miała być Maja Jagoda, Oliwia Borówka i Malina, ale to już mi się zmieniło.
Ale Maja Jagoda będzie, tak mi się wydaje, że ci nie przejdzie jeszcze do tego czasu.
Może być Maja. Mhm. Dobra.
Dobra. E, a, to ja już teraz ty, tymi.
Okej. Co mnie najbardziej denerwuje w innych ludziach? Dwie cechy takie, które skreślam ludzi od razu.
Um, mm, do szału.
Doprowadza mnie to do szału.
Jak ktoś... Znaczy ja powiem kilka rzeczy, bo to tobie ciebie dużo rzeczy denerwuje w ludziach, więc dlatego no.
Dobrze. <laughs> Denerwuję. Tego nie mam przyjaciół.
E, na pewno Kasia ma bardzo dobrą e, umiejętność wyłapywania kto osób fałszywych w towarzystwie. Nie lubisz osób zakłamanych.
Dokładnie. Numer jeden.
E, to jest numer jeden i ja jestem bardziej naiwna w tej kwestii i jakaś taka, nie wiem, no, ale Kasia łatwo wyłapuje i od razu mówi, że tej osobie nie wolno ufać, bo jest fałszywa i po prostu tyle. Także nie nienawidzisz osób fałszywych, sztucznych, które cokolwiek udawają i bardzo łatwo to wyczu- udają i bardzo łatwo to wyczuwasz w towarzystwie.
Udają. No.
I wydaje mi się, że też nie lubisz osób e, takich, które nie umieją się śmiać z siebie.
Też.
Takie są bardzo takie, wiesz co chodzi, że nie łapią naszych żartów.
<laughs> Naszych żartów nikt nie łapie. Ani moich zielonych włosów. Koniec. Żartowałam już, nie mój też.
A druga jaka jest cecha, taką ty, jak sobie pomyślałaś, bo ja trafiłam tą taką...
Dobra. To pierwsze, ale ja nie lubię takiego podlizywania się, takiego, brzydko mówiąc, mogę to powiedzieć?
A! O, to też. No nie wiem, najwyżej nas ściągną z anteny.
No może nie. <laughs> Nie lubię po prostu tak jak ludzie po prostu wchodzą w tyłek komuś, żeby się po prostu przypodobać, żeby mieć z tego jakieś tam...
Korzyści.
Trafia mnie po prostu szlag.
Tak.
Nienawidzę takich ludzi, od razu się od nich izoluję. Dlatego jesteśmy <laughs> same.
A to, a to rzeczywiście nie pomyślałam o tym. O takim właśnie... Yy...
Tu się przypodobam, tu będę miała jakiś tego profit w przyszłości.
Pro, o, to jest taka, wiesz jak to się nazywa? To się nazywa bycie interesownym bardzo.
O, bardzo.
Czyli szukaniu, y, z kimś się tam spotkam, zagadam i jakiś interes w tym będę miała.
Tu będę coś tam miała, tu coś przykręcę, tam coś zakręcę. No nie lubię takich.
Tak, dobra.
Dobra.
E, wiesz co, chyba ja mam już tyle, ja nie mam więcej pytań, wiesz?
No co przegrałaś w ogóle, <laughs> tak mi się wydaje.
Tak mi się wydaje. Przegrałam. Ty jeszcze masz jakieś? Ja już nie mam.
Yy, to dziecko, trend.
No to co, chyba tyle, no.
Poznałyśmy się od nowa.
Poznałyśmy się od nowa i cóż, no, tak to wygląda.
Katarzyna droga. Widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że będzie już to troszkę tak częściej i częściej i konkretniej.
Nic. Bardziej konkretniej. Bo ten dzisiaj film to jest taki totalnie w ogóle, no tak wiecie, taki na luzie, żeby sobie porozmawiać, pośmiać się z nas.
Luzacki. Pośmiać się z nas. I poznać nas bliżej. Do zobaczenia. Pa! Pa!